Я тут одна самісінька стою.
Say,
To jest tsunami. Miasto się zatapia.
Bo tam mokry piasek wstaje i
Udostępnię wideo od telewizji tego zamka i będę udostępniać, że dzisiaj było klimatyczne coś tam tsunami.
Trzęsienie.
No. Na nasze miasto. No cóż. Pracujecie, to pracujcie.
już dniu został zbudowany i już nie napad.
No. To trzeba tak.
Daleko. Ja byłem kiedyś piłkarzem.
Ale nie na nas.
Nie.
No nie.
Tak?
Tak, można. No coś.
No może nie będzie mnie tak bolało, jak kopnę.
To po prostu zamek wojskowy był, forteca.
Aha, jednak.
Tam soldaci podnarobiłem.
No nic.
Tak, do zera zrób.
No cóż. Pomogliśmy. A to po prostu szok, niedowierzanie, rozczarowanie. Ale no cóż.
Ale był ładny, mi się podobał.
Był bardzo ładny.
To już nie ma kto. O.
Pilnuję rzeczy.
Ej, usiadł na rzeczach.
No tak, no, pilnuje mi rzeczy. Tak.
No pozuj, pozuj. To będzie wideo.
Say, say, say my name. I need to say, say, say my name. Tryna rock, rock, tryna rock, babe.
<laughs>
No i jeszcze gdzie?
No, on jest bardzo fajny.
No taki malutko.
Julia, musisz go do Katowic zabrać.
Puszysty.
Ty.
Bagaż.
Tyle piwa
On pije cały czas.
I need to say, say, say my name.
<laughs> Masz jedną szansę, zrób taki bardzo miłosne oczy, takie. Jeszcze bardziej. Nie wierzę. Już wierzę. A no ty. O, to naprawdę wierzę.
To jest już w Europie.
Tak też.
<laughs> Jeszcze daleko. Ja mogę. O, ja akurat mam SIM. A ty już tu była.
No my też, tam widoczki piękne.
Naprawdę?
No.
O ile będzie jeszcze jasno.
Jak? Гарно. Telefonu się krawat, no i nie Вау, дуже гарно. Що сталося?
Я впала просто.
Серйозно?
Да, знімаєш так.
Пробую зараз.
А потім одну відпустимо. Давай, 3, 2, 1. Відпускай одну.
Ой. Ой. Блін, штани не намочила.
Ну, wszystko.
Jest?